Dzień doberek, dzień doberek. Macie czasami tak, że wydaje wam się, że dopiero się dzień zaczął, a już się skończył? Mi się tak dzisiaj przydarzyło. Tofi. Tofi też mówi, że szybko przeszło. Ym, nie mogłam w nocy spać i zasnęłam dopiero gdzieś koło trzeciej. No więc obudziłam się i wstałam, to było parę minut po ósmej. I <laughs> coś nie mogłam zaskoczyć. No ale było tyle rzeczy do zrobienia, że już nawet tego nie filmowałam, bo bym zrobiła pół. Potem pojechałam do kosmetyczki zrobić sobie pazurki. Do mamuni na chwilę. Potem przyjechałam, posiałam we folii, resztę skopałam. Posiałam marchewkę, posiałam pietruszkę, sałatę, koperek jeszcze. Zobaczcie to. Zobaczcie to. I, no i patrzę. Aha, te brokuły zrobiłam i <laughs> no i zrobiło się w pół do ósmej, a ja jestem w lesie z montażem, z nagraniem. Spróbuję coś zmontować, na co będziecie mogli sobie popatrzeć z tego, co udało mi się dzisiaj sfilmować. Więc życzę Wam miłego dnia, smacznej kawusi, bo wiem, że wiele z Was ogląda mnie przy porannej kawce. I do zobaczenia jutro. Pa, pa! U mnie taki prezent na płocie wisiał. To szybciutko zakręciłam jabłecznik i lecę do sąsiadki. Trepuś jest bardzo opiekuńczym kotkiem. On od początku tak kocha lisiczkę, że okazuje jej to na każdym kroku. Myje ją, liże po główce, tula się do niej. To jest normalnie miłość od pierwszego wejrzenia. No.
U nas przed chwilą taka burza była i tak padało, że woda sobie płynie ulicą strumieniem. A ja wybieram się do weterynarza po tabletki na odrobaczenie kotków. Przyjechałam na pazurki do Glamour, a Magda, moja najlepsza dziewczyna, <laughs> zrobiła mi taką pyszną kawkę latte. No, ja jestem rozpieszczana tutaj. Naprawdę bardzo chętnie tu przyjeżdżam. Jesteśmy we folii i będziemy dzisiaj już wycinać. Będziemy, ja będę. <laughs> Będę wycinała dzisiaj niektóre brokuły, bo popatrzcie, tak już urosły. Nie czekam dłużej, bo one jak się mm, bardziej rozwinie ten kwiat, to potem już nie jest tak smaczny. Więc muszę przejść, zobaczyć, które są do wycięcia. No i teraz tak będę sukcesywnie co jakiś czas wycinać, bo inne też już są większe. Może nie będzie ich tutaj dzisiaj bardzo dużo, ale trzeba to sprawdzić i powycinam. Wycięłam osiem brokułów i teraz idę je przygotować do mrożenia, czyli oczyszczę, pokroję na mniejsze kawałki, wypłuczę i osuszę na ręczniku. Umyłam. Umyłam i rozłożyłam na ręczniczku brokuły, żeby troszeczkę obeschły. I tutaj tyle ich wyszło. I po obraniu brokułów zostaje coś takiego. Ja tego nie wyrzucam. Ja to obieram i otrzymuję takie kawałeczki. One są mięciutkie w środku. Kroję je na takie cząstki i też to osobno sobie w woreczku zamrażam. Można to potem wrzucić do zupki. Tak przygotowane brokuły, y, osuszone na ręczniku, y, wkładam sobie do woreczków i y, to trafia do zamrażarki. Ja nie blanszuję, y, nie wiem, czy to powinno się blanszować. Ja nigdy nie blanszowałam i jest ok. A tutaj jest, to są te pokrojone nóżki, które będą bardzo dobrze pasowały zarówno na drugie danie polane, nie wiem, masełkiem z bułką, czy jak tam jecie takie rzeczy, albo do zupki.
Tofik, pójdziemy zobaczyć kwiatki? Czy deszcz nam zrujnował? Pójdziemy zobaczyć? Przyszłam zobaczyć tutaj, jak wyglądają te moje supertunie. I powiem Wam szczerze, że spodziewałam się, że tu będzie jakaś masakra, bo naprawdę deszcz lał bardzo, bardzo. A one co prawda są zmoknięte, ale są. <laughs> Więc y, mam nadzieję, że jak one się rozkrzewią, to będzie z nich tutaj pożytek. Myślałam, że po prostu to będzie jedna ruina, a, a nie jest. Popatrzcie sami. Mi się wydaje, że petunie to już by były wszystkie out. Groszek ładnie rośnie i ciekawa jestem, no bo miałam już te groszki różne, yy, jaki będzie w smaku, bo niektóre i, i, i nigdy się nie nauczę tego, żeby sobie zapisać tą odmianę, która mi <laughs> najbardziej smakuje. No, ale no zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Więc taki już dość, dość, dość wysoki jest. Selerki też, pory i selera. Selera jest naprawdę, powiem szczerze, duża. Liście można spokojnie już obrywać do zupy, jakby się chciało do zieleninki włożyć, więc dobrze, jestem zadowolona. Tam rośnie czosnek i nie wiadomo dlaczego tutaj taki kawałek nie rośnie. A kto tu przyszedł? On usilnie chciał wejść do folii, gdzie ja świeżo skopałam i długo negocjowaliśmy, że to nie jest kuweta. I do końca nie wiem, czy zrozumiał, czy nie, ale folię dla pewności zamknęłam. Moja pietruszka i marchewka, które były posiane późno, bo mi pierwsze nie wzeszły, ale te wzeszły i jakoś sobie tutaj razem. Pietruszka jest bardzo gęsto, ale ja potem ją w całości wyrywam, jak już ma takie większe trochę listka i tak sobie już używam ją. A marchewka rośnie rzadko, bo tak powinno być. No i tutaj dzisiaj w końcu skończyłam tą folię. Yy, I tak jak tutaj mam porę, za porą posiałam jeszcze sałatę. Yy, tu mam dwie jeszcze sałaty, potem dosieję jeszcze jeden rządek sałaty. Mam trzy selerki. To są rzeczy, które chcę, żeby tutaj przez zimę były do użytku. Yy, tutaj zasiałam jeszcze, brzydko palcem pokazywać, ale no nie wiem jak. Yy, tu zasiałam jeszcze koperek i tutaj teraz zasiałam tak o, dotąd cztery rządki pietruszki i cztery rządki marchewki I to też tutaj będzie zimowało. Zostało mi tutaj tyle miejsca i tutaj w sumie tak samo, bo te kalarepy za chwilę wyjadą. I właśnie się zastanawiam, czy sobie tutaj nie wsadzić tych moich koktajli. To wieczorne światło jest takie fajne, tak oświetla y, takim przyjemnym, y, no, takim przyjemnym kolorem oświetla y, taras, y, że y, aż się chce patrzeć na, na te kwiaty. Y, popatrzcie na te y, milion dzwonków. Naprawdę jestem zadowolona z tego. Nic nie trzeba obrywać. Jest super roślina. Jest jedna wielka burza kwiatów, a obrywania nie ma. Moje bratki, które walczą <laughs> z, z deszczami. Deszcze niespokojne. U nas dzisiaj naprawdę jest tak. Deszcz, słońce, deszcz, słońce, burza, słońce. I tak w kółko. No, pojechałabym z wami na łąkę, ale jest tak mokro. <laughs> Naprawdę jest bardzo mokro. Dziewczynki. Może jutro, dobra? Może jutro, nie? Tak.